Siemaneczko, z tej strony neressia i dzisiaj posiedzimy sobie trochę pod ziemią. Witam Was w kolejnym odcinku C O i postanowiłam w końcu zrobić porządek z tym, z tym, co się tu dzieje i oczywiście z całym magazynem, także zabieramy się do roboty. A robotę oczywiście zaczynamy od tego, że wygląda to płasko. No zgodzicie się chyba ze mną, że to wszystko wygląda płasko. Wymyśliłam, żeby w tym miejscu tutaj ładnie boczkiem, boczkiem puścić sobie swojego rodzaju chodniczek i podnieść jakby poziom, e, tego magazynu, w sensie tego wejścia do magazynu o jeden blok, tak tutaj, em, żeby to wszystko jakoś tak lepiej wyglądało, żeby to wszystko było jakoś takie zróżnicowane. Oczywiście zajmiemy się dzisiaj też ścianami, sufitami, e, no i samym magazynem, także zapraszam serdecznie. A z podnoszeniem, e, magazynu oczywiście mam, e, na myśli dokładnie to, czyli zrobienie tutaj wejścia na trochę wyższym poziomie. Tylko czekajcie, wiecie, wiecie co? Ja musiałabym sobie zobaczyć, bo być może sobie te schodeczki po prostu przesuniemy o jedno. Czyli będzie tak, tu na trzy, tu raz, dwa, trzy i tu raz, dwa, trzy, czyli wylądują dokładnie w tym samym poziomie. Także ja będę robić to mm, dokładnie tak jak było, czyli zabierzemy najpierw stąd wszystkie karpety i zobaczymy sobie, jak to się poukłada dalej. Tutaj między torami oczywiście chcę mieć małą przestrzeń, także myślę, że ten jeden blok przerwy będzie dla nas wystarczający, tak jak to zwykle bywa na mm, peronach. Tu oczywiście będziemy się musieli też zająć takimi detalami, jak na przykład podniesieniem drewna pod płotkami, ale to będzie już, em, późniejsza sprawa. Na razie doprowadzę sobie to do tego momentu, em, i tu będę musiała sobie podnieść oczywiście te półbloki, ale na razie doprowadzimy sobie to do tego momentu, czyli próbujemy sobie wyznaczyć, e, jak to będzie wyglądało. Po prostu losowo stawiając bloki, bo nie widzę tutaj innej metody. Zastanawiałam się, czy gdzieniegdzie nie wprowadzić też tego smoothstone'a, który trochę nam tutaj, e, zróżnicuje te bloki. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
I w momencie, kiedy mniej więcej taki chodniczek będziemy mieli zrobiony, myślę, że fajnym pomysłem będzie dodanie trochę wariacji przy brzegu. I przygotowałam sobie w tym celu schodki, bo wydaje mi się, że to będzie wyglądało najlepiej. I oczywiście tu sobie... Dzięki! Um, tu sobie podmienimy bloki, żeby był y, smooth stone, żeby mm, nie prześwitywały nam spod spodu inne bloki. I słuchajcie, lecimy. Mniej więcej postaramy się to jakoś... A jeszcze stone'owe by mi się przydały schodki. Dziękuję bardzo. I teraz można sobie to ustawiać. I w taki sposób wyglądałby cały brzeg naszego chodniczka. No nie jest jakiś... Zastanawiam się też, czy nie wyłożyć go jednakowym rodzajem bloków, żeby on nie był, nie był tak różny jak całość. I zobaczymy, bo jest to pewne wyjście. Jest to pewne wyjście, ale nie wiem, czy... Wiecie co? Przygotujemy sobie ten chodniczek w takim stylu i przy następnym wejściu chodniczek, który będzie miał jednakowy brzeg i wtedy porównamy całość i zobaczymy, co z tego wychodzi. Na tą chwilę wstępnie jestem zadowolona z efektu, ale zobaczymy, bo być może takie, na takie bloki to wszystko zamienimy i wtedy też lepiej by mi to leżało, bo można by było na przykład sobie e, te barykady takie, wiecie, jak są te oznaczenia na peronach, wykorzystać i zrobić tutaj z dywanów. I one jakby nie zaburzałyby tego designu. Nawet nie aż tak nachalne, ale nawet tak co dwa bloki. Na ile my mamy środek? My mamy środek na jeden. Hmm. Można wykorzystać ewentualnie trzy bloki, bo skala jest dosyć duża i wtedy zastanowić się, jak to wygląda w całości. Dodałoby to ewidentnie koloru do naszego, do naszego peronu, do naszej, do naszego tunelu, ale myślę, że musimy sobie z tym poczekać, aż zbudujemy trochę więcej, no i wtedy porównać, jak to będzie wyglądało. Także ja lecę dalej z chodniczkami. Zapraszam Was bardzo serdecznie do następnego update'u, w którym trochę nam się już, mam nadzieję, wyklaruje, jak to, jak to ma wyglądać. Dobra, to ja buduję dalej i zobaczymy się za chwilę. Sytuacja wygląda tak. Zrobiłam. Zrobiłam i nagle naszły mnie wątpliwości. Nie ze względu na ten chodnik, bo jestem mega zadowolona z efektu i uważam, że to jest bardzo dobre posunięcie. Te dywany też fajny efekt dają. Tutaj oczywiście musiałam wszystko doświetlić.
Ale wątpliwości mnie naszły względem tych wejść i tych schodków. Słuchajcie, przygotowałam trzy różne wersje. To była wersja pierwotna, która była z drewna i uważam, że jest bardzo przytulna i ładna. Tutaj jakieś schodeczki dla detalu. Ale to jest wersja pierwotna. Wersja druga jest no mniej więcej taka. Mniej więcej dlatego, że zastanawiam się, o nie, nie do skrzynki. Czy nie zrobić jej bardziej, no wiecie, zaokrąglonej chociażby. No myślę, że coś takiego. I to jest wersja druga, czyli schody są same w sobie drewniane, ale tutaj jest jeszcze taki jakby przedsioneczek, ten kamienny. I wersja trzecia to jest oczywiście całość z kamienia. Zaraz pokażę Wam to wszystko z góry. Dajcie znać, co sądzicie. Piszcie mi w komentarzach, która wersja Wam podoba się najbardziej. I oczywiście zrobimy sobie małe głosowanie w ankiecie. Także zapraszam Was do ankiety w prawym górnym rogu. Jeżeli nie macie ankiety, jesteście na telefonie, nie macie jak zagłosować. Nie wiem, teraz chyba się da. No to piszcie też w komentarzach, może macie jakieś inne pomysły, które byłyby ciekawe. No to czekam na Wasz odzew, a my lecimy dalej z tym odcinkiem. Tylko sobie to przebuduję na drugą stronę. Krok pierwszy. Check. Krok drugi. Check. Krok trzeci. W trakcie. Krok trzeci. Check. I przystępujemy do kroku czwartego. Krok czwarty. Check. I tam był creeper. W zielonym. To chyba czas przystąpić do kroku piątego i wszystko oświetlić. Krok piąty. Check. Krok szósty. Check. I krok siódmy. Check. I takim sposobem przygotowaliśmy z drugiej strony cały chodniczek nasz. Oczywiście zostawiłam tutaj dziurę, bo jeszcze nie do końca wiem, jak będą wyglądały te wszystkie wejścia. Dlatego tutaj jest wasze zadanie. Pamiętajcie o tym, żeby głosować w ankiecie i pisać w komentarzach swoje pomysły. A my przechodzimy do dalszej części, czyli słuchajcie, jak już sobie tak dekorujemy pięknie ten tunel, no to wypadałoby chyba zrobić ściany i sufit. Tak mi się wydaje, że wypadało zrobić by ściany, wypadałoby zrobić ściany i sufit. Także zabieram się chyba do, do tego i za chwilę pokażę Wam, co wymyśliłam. Ja wiem, ja wiem. No co ty robisz? Miałaś robić ściany, a jesteś tutaj w skrzynkach siedzisz. No właśnie siedzę w skrzynkach, no bo zobaczcie to. No zobaczcie to. No jak ja mam robić ściany, jak ja nie mam dostępu do ściany w ogóle? I tak sobie pomyślałam, że najpierw można by było poprzenosić właściwie te rzeczy, uzupełnić te magazyny. No bo wszystko już mamy gotowe, czas tylko umieścić skrzynki bądź beczki i wypełniać. Tylko kompletnie nie mogę się zdecydować na pattern, jak to ma wyglądać. Na streamie było głosowanie i wybraliście bodajże ten wzór, żeby były dwie skrzynki, jedna, dwie, jedna na zmianę i tak oczywiście do samej góry. Tylko że no trochę mi się nie widzi, w sensie bardzo fajnie to wygląda, Ale jest tak, duża skrzynia, mała skrzynia, duża skrzynia. Nie bardzo wiem, jak mam to ugryźć logistycznie, żeby je uzupełnić. I powiem szczerze, że chyba wykorzystałabym trochę możliwości tych beczek. W sensie tu jeszcze będą item frame'y i, i to wszystko będzie oznaczone i wydaje mi się, że wtedy będzie to wyglądało całkiem, całkiem spoko. Boję się, że te ściany nam się teraz zlewają. Bloczu też tutaj przyszedł, kombinował ze mną i wpadliśmy na taki pomysł. I słuchajcie, i nie mam pojęcia. I nie przeniosę tych skrzynek, przesunę je po prostu, ale ich nie przeniosę, bo nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Także dajcie mi znać w komentarzach, może wy podrzucicie mi jakiś ciekawy pomysł, jak poukładać te skrzynki w tych, w tych magazynach. No powinnam sobie zrobić magazyny jednak na podwójne skrzynie całe i, i, nie, i nie marudzić już więcej. No to dajcie znać, jakie macie pomysły, a ja idę przesunąć tamte skrzynie, żeby móc budować ściany. I dokończyłam. I jak to czadowo wygląda. No nie mogę się napatrzeć, słuchajcie. Ja tylko tu chodzę i podziwiam teraz całe te ściany i sufit i to, jak to zaczyna składać się w jedną całość. I z premedytacją uczyłam, użyłam, uczyłam. Z premedytacją użyłam słowa zaczyna składać się w jedną całość, bo to oczywiście nie będzie wszystko, co tutaj robimy. Ja oczywiście dodałam sobie jeszcze też te przedsioneczki, całkiem pierwsze przedsioneczki zakolorowałam. Uznałam, że to będzie chyba najlepszy efekt. No i zdecydowałam się wstępnie na te schody. Oczywiście piszcie w komentarzach, bo to wszystko jest jeszcze bardzo ruchome i jeszcze, jeszcze będę to zmieniać na pewno. Ale wstępnie zdecydowałam się na tą wersję, żeby była jednolita wszędzie, jak widać. No i co, lecimy dalej. Poza tym, że chyba w tym momencie pozbędziemy się tych skrzynek. W sensie, wiecie co, ja się cały czas waham, bo ja cały czas nie mogę się zdecydować na jeden konkretny pattern ułożenia tych skrzyń. To jest super, dlatego że ja lubię beczki na tym sezonie, ale, ale to mi się tak bardzo zlewa z tymi słupami, że, że no wykluczam to. To no praktycznie, w sensie no małe skrzynki, małe skrzynki, spoko. To no nie jestem tutaj za bardzo przekonana do połączenia skrzynek i beczek w taki dosyć chaotyczny sposób. I chyba, chyba pozostanie nam to.
Wydaje mi się, że na livestreamie głosowaniem większości widzów wygrał taki pattern, więc taki sobie zastosujemy. Jeżeli nie będzie praktyczny, to oczywiście pozmieniam to w trakcie. I też jak widzieliście, testowaliśmy sobie z bloczem tutaj oczywiście nasze najnowsze dodatki do Resource Packa, czyli uhonorowani donatorzy i sponsorzy ostatni moi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, dziękuję Wam za wsparcie jeszcze raz. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, ktoś nowy, jeżeli chciałby wesprzeć mój kanał, to przypominam, jest taka opcja i razem z opcją wspierania macie też, dostajecie ode mnie właśnie taki dodatek do <laughs> serwera, w sensie możecie wziąć, możecie być tutaj ze mną na serwerze, może nie do końca grać, ale możecie być ze mną tutaj duchem i na pewno dekoracją, bo niedługo powstanie też fajne miejsce na to, żeby wyróżnić te wasze ludziczki. To wiecie co, ja z poprzekładaniem tych itemów pozwlekam jeszcze chwilę, jeszcze chwilę pozwlekam i myślę sobie, że czas zrobić jeszcze jedną ważną rzecz. Te moje biedne, ubogie trzy piecyki już trochę nie nadążają. Ciągle muszą coś przepalać, ciągle brakuje mi bloków. Jak widać w tej chwili cegiełki lecą na grubo. No i co? Czas na jakiś super smelter, nie? Pomysł na piec powstał taki. Wykopiemy sobie oczywiście jeszcze kawałek tego tunelu na tyle, żeby zmieścić tam wagon. Dokładnie tak. Na tych torach będzie stał wagon, na którym zmieścimy cały super smelter. Wagon zbudujemy oczywiście prawdopodobnie trochę steampunkowy, trochę w stylu magazynu mojego w wiosce. W wiosce chyba tak. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Na pewno super smelter tutaj powstanie i mam nadzieję, że będziemy go często i mocno używać. To co? Zabieram się do roboty. Udało się, słuchajcie, skończyłam, zrobiłam resztę tego tunelu. Na pewno widzieliście to na timelapsie, a teraz chciałabym się krótko do tego odnieść. To jest, moi drodzy, mój wymarzony super smelter, czyli super piec, który super przepala super rzeczy. Po prostu wrzucamy tutaj rzeczy do przepalenia, tu wrzucamy paliwo, czyli nasz węgiel i tu Voila, wychodzi to, co potrzeba, co, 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 co chcemy przepalić. A teraz, skoro czekają nas porządki w magazynach, to wiecie co, ja tutaj chyba przyniosę swoje żelazo, złoto do przepalenia i w tym czasie to się będzie przepalało, a my zajmiemy się segregowaniem magazynu. No bo tych surowców to też trochę udało mi się nazbierać, a to jest tylko z tego jednego miejsca. Oczywiście każdy chest monster, którego mam, czyli i tamten, i tamten, i tamten, zawiera swoje własne surowce do przepalenia, więc ym, cóż, zabieram się za znoszenie tego wszystkiego w jedno miejsce. Nastał ten piękny, wspaniały moment, kiedy cały magazyn jest już gotowy. No, powiem szczerze, od ostatniego klipu minęło trochę czasu, ale udało mi się poprzenosić, pozbyć się przede wszystkim tego tutaj chest monstera, jak widać. I udało mi się poprze... Au. Poprzenosić e, rzeczy do tego magazynu, rozplanować tak mniej więcej, e, co gdzie będzie i poprzenosić e, itemy, które posiadam. Oczywiście jeszcze nie wszystkie. No i napotkałam pewien mały problem. Pewien mały problem natury technicznej. Oczywiście zabrakło mi miejsca na kobla, zabrakło mi miejsca na stone'a i już się kończy, skończyło miejsce na dioryt, e, skończyło się miejsce na granit, andezytu jeszcze trochę uda mi się tutaj wetknąć. No i powiem wam szczerze, że nie wiem, nie wiem do końca, jak to rozwiązać. Wydaje mi się, że będę przedłużać ten tunel, żeby tutaj więcej rzeczy jeszcze dopchać i więcej rzeczy rozplanować, ale wiem, że na pewno, uwaga, pokazuję, w tym tunelu będzie się znajdowała kopalnia, więc myślę, żeby zrobić tam dodatkowy sektor magazynowy właśnie dla takich bloków typowo kopalnianych, czyli takich tam stone'ów, koblów, andezytów i innych granitów. To chyba by było fajne rozwiązanie, które niektóre te segmenty są po prostu wypchane do po brzegi. Na przykład ten od bloków kolorowych. Nawet pokraftowałam sobie wszystkie barwniki, pokraftowałam sobie wszystkie kolorowe bloki, żeby je tu umieścić. E, I teraz pewnie te, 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 te plenie. I teraz pewnie zapytacie, gdzie są koralowce. Otóż koralowce będą totalnie w innym segmencie magazynu, bo nie są dla mnie trochę kora, ko, koralowce kolorowymi broka. Tam mam taki segment magazynu, gdzie mam te wodne rzeczy. I tam będą również kolorowe koralowce. Tutaj mam trochę mało miejsca na tą zwykłą terakotę i na zwykłe szkło oraz szyby. Zastanawiam się jeszcze, czy nie przekopać jednego segmentu, żeby było więcej miejsca na to wszystko. Ale w tym kolorowym otoczeniu chyba czas powiedzieć sobie do widzenia. W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy naprawdę olbrzymi postęp, który będzie bardzo widoczny w następnych odcinkach, mam nadzieję. I chyba czas przejść do organizowania sobie bazy. To teraz, skoro to wszystko mamy już pokazane, wyjaśnione i objaśnione nie w tą stronę, to myślę, że mogę się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście piszcie w komentarzach, jak to jest z tymi wejściami, czy chcecie, um, czy bardziej wam się podobają te, czy poprzednie opcje, które pokazywałam, a raczej inne opcje, które pokazywałam.
E, dajcie znać, co sądzicie o takim magazynie, takim peronie magazynowym. Ja jestem oczarowana i zauroczona, naprawdę. Po prostu jestem oczarowana tym, jak to wygląda. Kocham mój magazyn! Mam nadzieję, że Wam również się podoba. Także trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale. I cześć! Pa, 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 pa!